Obrona rosyjska jakoś nie kręci kibiców, ale w tej partii czarnymi Jan Niepomniaszczi przywalił aż trzy genialne ruchy, więc naprawdę były dymy. Zawodnicy tutaj podeszli do tematu w dosyć klasyczny sposób, więc oczywiście biały próbuje podważać jakąś, jakoś pozycję czarnego ruchem C cztery, goniec F pięć, hetman B trzy, więc klasyka, atak na B siedem, tutaj Nepo obronił w partii C pięć, goniec C siedem i teraz wiadomo, no bić tutaj nie można ze względu na dosyć tanią sztuczkę, więc Nakamura zagrał po prostu posunięcie G trzy. No i trzeba powiedzieć, że dosyć wredne podejście, bo teraz tego bicia na H dwa z szachem nie ma, więc bicie na B siedem jak najbardziej jest już groźne. I do tej pory zawodnicy grali tutaj posunięcie B sześć, żeby to bicie na B siedem po prostu nie nastąpiło. Natomiast Nepo wyciągnął tutaj nowinkę, nowy wariant, zdecydował się na posunięcie A pięć i zdaje się, że Nakamura był na to przygotowany. W partii skoczek B D dwa, goniec E sześć, nastąpiło teraz bicie na B siedem, no i tutaj mamy pierwsze genialne uderzenie, skoczek bije F dwa. Oczywiście ten skoczek jest nietykalny, no bo wtedy znowu byłoby to goniec bije G trzy z szachem, no i strata hetmana, więc faktycznie pod tym względem no po prostu skoczka bić nie można, a mało tego, jeszcze tutaj goniec podwisa. Więc żeby rozwiązać problem podwisającego gońca, Nakamura zdecydował się zbić na H siedem, król odbił na H siedem i bicie na A osiem. Więc widzicie, że jeżeli zawodnicy mają odpowiednio agresywne podejście, to nawet w obronie rosyjskiej dymy mogą być naprawdę grube. No i na tym etapie trzy punkty materialne przewagi po stronie Nakamury i Nepo musi tutaj grać naprawdę bardzo pre-, precyzyjnie. E, oczywiście atutem dla e, pana Jana e, jest to, że król na G jeden jest dosyć osłabiony, więc wokół tego czarny będzie chciał grać, e, a dodatkowo ten hetman Nakamury jest e, mocno wyłączony z akcji, e, więc też może się okazać w jakimś momencie, że zostanie tam osaczony. Więc w partii szachulec król podszedł i goniec G cztery, więc czarny podciąga tutaj kolejne figury do akcji. No to w takim razie hetman wraca z zaświatów, wieża tutaj wkroczyła do akcji i tutaj nastąpiło hetman B trzy. Więc w tej pozycji w kon-, później na konferencji prasowej Nepo powiedział, że on się spodziewał bardziej skoczka na E pięć.
W sumie bardzo logiczne to skoczek E pięć, trzeba powiedzieć, ponieważ jeżeli biały uprości pozycję, przejdzie do końcówki na przykład, no to faktycznie kompletnie wygrana poza, no bo materialnie kolosalna przewaga, ale tutaj byłby niesamowity trik, trik F sześć. Bicie, wieża bije i grozi tutaj w ogóle mat. I naprawdę nie jest to takie hop-siup, żeby przed tym matem się obronić. No i w ogóle, co zabawne, tutaj partia mogłaby się zakończyć wiecznym szachem, bo ten król jest tutaj osaczony. No i teraz przykładowo, jeżeli bicie, no to wieża F dwa i ta wieża w nieskończoność będzie tutaj szachowała. Także naprawdę ciekawe <laughs> rzeczy się w tej partii dzieją. I oczywiście też pamiętajcie, że te ruchy, które widzimy na szachownicy, te ruchy, które zostały wykonane w partii, no to jest pewnie mniej niż jeden procent tego, co się w partii de facto działo, bo większość walki jest tylko w głowach zawodników, czyli te wszystkie warianty, które rozważają, ale finalnie nie są grane. W partii bicie na E jeden, skoczek tutaj odbił i hetman E sześć, czyli ewidentnie Nepo szuka tutaj jakiegoś wjazdu na E dwa i jeżeli to rzeczywiście się uda, no to król będzie po prostu matowany. Więc hetman D trzy szach, żeby pole E dwa zabezpieczyć. I tutaj nastąpiło goniec F pięć, co Stockfish, Stockfish nie jest fanem zagrania goniec F pięć, natomiast no, z praktycznego punktu widzenia goniec F pięć ma dużo sensu. Obiektywnie lepsze by było odejście na G osiem i po prostu kontynuacja rozwoju. Tutaj naprawdę spore problemy z perspektywy białego, żeby jakoś te figury wkroczyły do akcji, bo przykładowo jakiś skoczek F jeden to już skoczek F sześć i jeżeli goniec D dwa, żeby tutaj wieża weszła do gry, no to już ten skoczek melduje się na E cztery. No i widać, że możemy sobie tę wieżę wprowadzić, ale ta wieża i tak będzie bardzo nierobotna. Więc no tutaj czarny z tą jakością w plecy naprawdę ma fenomenalną inicjatywę. Natomiast w partii goniec F pięć i Nakamura wycofał tego hetmana, tutaj całkowicie biały jest w defensywie. W partii skoczek D siedem, no to skoczek F trzy, oczywiście jedna i druga strona próbuje się aktywizować, a biały to przede wszystkim stara się w tej pozycji no, pozbyć jak największej ilości figur. Im bliżej do końcówki, tym po prostu lepiej. I teraz muszę powiedzieć, że bardzo roztropne zagranie. Skoczek G jeden. To jest Typowy sposób na defensywę, czyli wymienianie figur. Im mniej figur na desce, tym mniej przeciwnik będzie miał opcji na atakowanie. A tutaj skoczek G jeden jest podwójnie istotnym ruchem, żeby zabezpieczyć pole H trzy. Oczywiście jeszcze biały bić nie będzie chciał, no bo tutaj oczywiście goniec by, by zbił ze zdobyciem hetmana. Natomiast mogłyby się pojawić takie triki, że skoczek F cztery szach i po biciu na F cztery goniec H trzy ze zdobyciem hetmana. Więc w momencie, kiedy skoczek G jeden nastąpiło, no to tego triku nie ma. Nakamura naprawdę jest świetny w defensywie. I teraz w partii nastąpiło odejście królem i zabrakło takiej klasyki, powiedziałbym, w grze Nakamury, bo co jest takim klasycznym podejściem? Oczywiście zazwyczaj chcemy wprowadzić wszystkie figury do akcji i tutaj bardzo mocno brakuje tej wieży z A jeden. Ta wieża koniecznie chciałaby się tutaj przydać. W związku z tym no, skoczek F trzy powinno zostać zagrane. No i powiedzmy skoczek E cztery, no to różne rzeczy tutaj, tutaj można robić tak na dobrą sprawę. A cztery na przykład jest ciekawą koncepcją, żeby tą trasą wprowadzić wieżę do akcji. No w każdym razie istotne jest to, żeby wszystkie figury grały, więc trochę szkoda, że ten goniec jest taki zamknięty, prawda? A tutaj w partii nastąpiło hetman E dwa, co jakoś nie wypuszcza przewagi, ale też no, nie pomaga zbytnio. W partii skoczek E cztery, no i teraz nastąpiło posunięcie A cztery. Jakie tutaj były inne opcje? No teraz, kiedy tego hetmana nie ma na F jeden, no to można już zbić na H trzy. No i teraz po biciu mogłoby dojść do czegoś takiego. No i trzeba powiedzieć, że no to jest ekstremalnie nieprzyjemna pozycja. Tym bardziej, że jeszcze czarny ma taki trik i wisi hetman, więc po biciu bicie skoczkiem i jeszcze wtedy wisi ten pion. No i tutaj się robi taka podejrzana pozycja, mimo tej jakości więcej. No ale dobra, tutaj po ludzku zostało zagrane A cztery. No i teraz, <laughs> no i teraz trzeba powiedzieć, że Nakamurze się przyfarciło. I to dosłownie, Nakamura sam to stwierdził na konferencji prasowej, że no po prostu czyste szczęście, ponieważ nie widział tego, co Nepo sobie zaplanował, w jaki sposób Nepo teraz uderzył. A okazało się, że biały żyje przy perfekcyjnej grze, oczywiście.
Goniec bije G trzy. No goniec bije G trzy, genialne uderzenie, które faktycznie można przeoczyć. O co tutaj w ogóle chodzi? No bo tak na pierwszy rzut oka, no to w sumie pion odbija, no i chyba nie ma się do czego przyczepić, tak? No poniekąd prawda. Trzeba tutaj wrzucić kolejne genialne uderzenie. Skoczek F cztery, skoczek F cztery szach. Skoczek F cztery, naprawdę coś przepięknego. Skoczek F cztery zmusza białego do wybicia. No i teraz hetman G sześć szach. I ten król jest tutaj totalnie goły. I no, czyste szczęście, że faktycznie Nakamura po przeoczeniu tego motywu jeszcze jest w stanie przeżyć. Oczywiście przy precyzyjnej grze. A no ciężko jest zachować precyzję po takim szokującym uderzeniu przeciwnika. Więc o co tutaj chodzi? No, król H jeden to oczywiście widły. Król, król H dwa, no to tutaj trzeba oddać hetmana w ten sposób. Więc Nakamura wybrał król F jeden i oddał tego hetmana w ten sposób. I teraz mamy sytuację, w której biały ma gońca, skoczka i wieżę w zamian za hetmana. Materialistycznie, matematycznie się to zgadza. Z tym, że figury białego są po prostu pieruńsko pasywne, no i też król jest tutaj osłabiony. Więc w partii goniec G cztery, wieża A trzy, ta wieża wreszcie wkracza do akcji i tutaj bardzo ciekawą koncepcją byłby wjazd na C dwa. Zauważcie, że ten hetman stojąc na C dwa bardzo utrudnia e, jakiekolwiek manewrowanie figurą białego. No i też tak po prostu grozi bicie na E dwa z następnym biciem na C jeden, więc teraz należałoby zagrać wieża C trzy, no to zawsze pion zostałby zdobyty, zawsze jakiś atut e, i tę pozycję po prostu można grać dalej obiektywnie w okolicach równowagi, choć dalej są dymy. No a w partii, w partii Nepo zdecydował się zbić na E dwa, król tutaj odbił i hetman wjechał na G jeden. Wisi tutaj oczywiście goniec, więc trzeba delikwenta obronić. I w tej konfiguracji po prostu król białego no nie może zostać zamatowany, bo brakuje jednej figury czarnemu, tak? Hetman sam, no to tutaj zbyt wiele nie zdziała. Ale faktycznie da się tutaj wlepić wiecznego szacha i zdaje się, że ten wieczny szach to już najlepsze, co tutaj czarny mógł mieć na tym etapie, ponieważ goniec D dwa już wisiało w powietrzu i strata piona A pięć no oznaczałaby przegraną, bo ten pion z A cztery później zasuwałby po prostu do pola przemiany.
No i to oczywiście byłaby tragedia, więc partia zakończyła się po prostu takim remisikiem. No i myślę, że gdybym na starcie partii wam pokazał tą końcową pozycję, to nigdy byście nie zgadli, że to była, że to była obrona rosyjska, prawda? No a tutaj skoczek bije F dwa, pierwszy genialny ruch, goniec bije G trzy, drugi genialny ruch, skoczek F cztery, trzeci genialny ruch. Naprawdę tych pięknych uderzeń Nepo przeprowadził tutaj naprawdę dużo, ale nie wystarczyło to do wygrania partii. Oczywiście wcześniej czarny poświęcił bardzo dużo materiału, no bo poświęcił tę wieżę na A osiem, no i później tego materiału zabrakło, żeby tutaj matować, ale no cóż, w szachach jest ten pewien element szczęścia. No oczywiście to tak zawsze jest taka szeroka dyskusja, możecie napisać w komentarzach, czy to było szczęście, czy to była intuicja, czy to były umiejętności, bo dyskusje na ten temat trwają, czy w szachach w ogóle jest element szczęścia. No tutaj Nakamura mówi o szczęściu, no bo całkowicie tej kombinacji nie widział, kombinacji, w której traci hetmana, no ale okazało się, że ta strata hetmana nie jest taka tragiczna i właściwie można po prostu dalej przetrwać w tej pozycji bez hetmana. Więc jesteśmy dokładnie w połowie turnieju kandydatów, siedem rund za nami i na ten moment wyniki końcowe wyglądają w ten sposób, czyli prowadzi Nepo cztery i pół na koncie zgromadził, a później Gukesh, Caruana, Praggnanandhaa mają po cztery punkty, więc jest tutaj naprawdę gęsto. Jedna jakaś wywrotka Nepo. No i już się tutaj wszystko zmienia. Natomiast też faktem jest, że w poprzednich turniejach kandydatów wygrywał ten, kto był na pierwszym miejscu w połowie turnieju. Więc zdecydowanie Nepo tutaj leci po zwycięstwo, choć oczywiście jeszcze całe siedem rund przed nami i tutaj walka wciąż trwa.